It's alright, you're ready for the night of your life. Stars will shine so bright, they say we're dancing the stress away. Hey, hey. This beat.
No cześć, z tej strony Bezi, a to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. W odcinku nie było chyba ponad dwa trzy tygodnie. No to tak, od razu zła wiadomość dotycząca Gothica. Niestety, dla tych, którym się nie podobają te tekstury, to niestety mają problem, bo te tekstury niestety będą do końca serii. Chyba że mi się uda je naprawić, ale w ogóle miałem tam też jakieś... Okazało się, że mam tam jakieś paczki, jakieś tam paczki tekstur, lecz jak je usunąłem, lecz usunąłem je i dalej nic, to nie wiem. Ale dobra. Whatever. Dobra. Kurwa. W Minecrafcie laguje, jak kręcę, Gothica laguje. Hmm. Obecne zadania. O kurwa. O, od czego by tu... O, kolejne zadanie. Dobra, do gildii dołączyliśmy. A właśnie, to w tym odcinku pójdziemy do Martina, który nam tam, jeśli dobrze pamiętam, Watras tam coś pieprzył, że on nam może pomóc w tym, w tym, w tym, w tym wykonaniu quest. Ile parkour? Kurwa. O! Myślałem, że dobra. Dobra, skoro już tu jestem, no może... Może powalczymy?
Chcę z tobą.
Nie, nie. Kilka dni temu z tym maleńkim.
No spoko. Dobra, mamy misję. To dobra, skoro już tu jesteśmy, to ją wykonam. I... Aha, pamiętam, w ostatnim odcinku sfailowałem, bo dodałem do broni jednoręcznej zamiast do siły. Bo chyba miałem, nie chciałem nosić... Tego? Nie. Chciałem nosić ten. Ale dobra, kiepsko. Ile mam to? No spoko. Niedługo sobie kupimy łuk.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Nazwę łuk, ale jaki lepszy?
Na rozkaz wielmożnego lorda...
Ale mnie te tekstury wkurwiają. Albo dobra. Te poboczne potem wykonamy, teraz pójdziemy do Martina, bo postanowiłem, że już terpię z fabułą, bo ten odcinek dwadzieścia minut
Będzie jeszcze gorzej.
Ja bym tego nie zrobił.
będzie trwał.
Każdy już o tym wie.
Jej.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Mnie to i tak nikt.
A gdzie ten... Aha, bo ja go aresztowałem, dobra.
Nie wierzę w to.
Wszystko jest możliwe.
Może dobrze ogarniam.
Doprawdy? To interesujące.
Aha, i od razu wykonamy yy, misję...
Doprawdy? To
To było
Albo nie, dobra.
interesujące.
oczywiste od dawna.
Najpierw pójdziemy tutaj do Marcina.
Tak nikt nie słucha.
Potem wykonamy misję dla rybaka.
Ścieżka cnoty jest Nie mam czasu na takie rzeczy.
No i tak musimy do niego iść. Muszę zapytać o zaginionych.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Martinku, chodź tu do mnie.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Co to za miejsce?
Nie rozumiem w ogóle, czemu
Jesteś w magazynie królewskich paladynów.
Nie musisz mi tego mówić.
Um,
Nie możesz mi sprzedać czegoś z rzeczy
to nie wiem po co to, ale...
Dokładnie tak jak
paladynów?
Chcesz coś kupić? Pozwól, że ujmę to w ten sposób.
Tego mówić.
Jeśli będziesz w stanie zrewanżować mi się za kłopoty, które będę miał, gdy coś zginie, to możemy się jakoś dogadać.
To się
No spoko.
Często się zdarza, że coś nagle znika?
Nie, jeśli kwatermistrz twierdzi, że wszystko jest w porządku.
Naprawdę znika, ale okej.
Rozumiem.
Okay. Um, to, to.
lepiej zostawię to sobie.
Szukasz człowieka, który sprzedaje broń bandytom?
A kto tak mówi?
Dużo by mnie to kosztowało.
Watras.
O, co wiesz na ten temat?
Już nie wiem, w co wierzyć.
Niezbyt dużo, ale mogę dowiedzieć się więcej.
Widzę, do czego zmierzasz.
Jego czyny były sprawiedliwe.
No to do czego?
Co wiesz na temat tego handlarza bronią?
Dobra, słuchaj. Wiemy, że musi za tym stać wpływowy obywatel Górnego Miasta.
No to też wiem. Wiem, kim on jest nawet.
Powiadają nawet, że część broni pochodzi ze zbrojowni straży. Ale nie wiemy dokładnie, kto pociąga za sznurki.
Um, dobra.
Jeśli masz dość odwagi, by poradzić sobie z grupą co najmniej pięciu bandytów, to może uda ci się czegoś dowiedzieć.
Nie rozumiem w ogóle, czemu cię tak przejmuje.
Chodzi chyba o tą grupę na moście.
To była jego decyzja.
Aha, i jeśli, y, wiem, kto oczywiście w ogóle sprzedaje tą broń bandytom, ale nie będę mówił, bo to nie było.
Skąd ty to masz? Powinien być mądrzejszy.
Y,
O co chodzi z tymi bandytami?
Wiemy, że zablokowali drogi pomiędzy farmami i miastem.
Nie musisz mi tego mówić.
Wiem też, że w ciągu kilku ostatnich dni otrzymali dostawę broni.
Tak dalej być nie może.
ciekawe.
Może wśród samych bandytów znajdziemy jakieś wskazówki, które pomogą nam
Mogę ci opowiedzieć.
No, musimy zrobić ten pałac bandytów.
zdemaskować tego handlarza bronią.
Będzie trochę ciężko.
Nie, że o tym nie wiesz.
Um,
Sam tak mówiłem.
um, nawet
Skrzynie wciąż tu są?
Tak, tak, śmiej się ile chcesz.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Chętnie bym zobaczył, jak stoi.
dobra.
Paladyni przywieźli tyle zło...
Aha, kapuję, kapuję.
Mądrzejszy.
Dobra, co masz do zaoferowania?
Co masz do zaoferowania?
Było dokładnie tak jak...
Przyjrzyj się bliżej.
Spoko. No, przykładam twarz do monitora i jakoś nic ciekawe.
Czy to była jego decyzja?
Wow, ale fajny pierścień.
Nie wiem, czy można być tego pewnym.
Może masz jakiś e, dobry krótki miecz? Nie, ja mam chyba...
Widzi i słyszy się to i
Aż tak nie mogę.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Ale mi co? Nie wiem. O, ten mi się podoba.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Tak, ten mi się podoba. Hmm.
Taka jest bowiem wola Innosa.
siedemdziesiąt siły. A ten?
Nie mów, że to nieprawda.
Uuu.
Co? Albo tak, osiemdziesiąt pięć. Lecz tego się chyba bardziej poprawda, bo jest to premia do walki jednoręcznej.
Sam tak mówiłem. Doszło do mnie to i owo.
E, mistrzowski też jest fajny, tylko że o, do niego zręczność ja za bardzo nie piję, jakby taki runiczny.
Nie można na to liczyć. Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Maczeta też fajne, fajne jest, lecz akurat może coś sprzedamy.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To maczuga w kolcach sel.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Do kiepki sel.
Sam tak mówiłem.
Dwuręczny też dam sel.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Przyznam się, że ten nóż na wilki to niepotrzebny, więc sel.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Ale przyznam, że to epicko wygląda na tych teksturach.
Było dokładnie tak, jak mówił.
Wow, wino, ale normalnie jakby ogień był w środku.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Właśnie, pan, skórzany pancerz. Mm. Jakby co możemy go jeszcze kupić?
Tak dalej być nie może.
Nie no, raczej już nie będzie potrzebny.
Nikt nie chce wiedzieć.
Bo chyba, bo nie wiem nawet po co, ale... Yy...
Lepiej zostawię to w spokoju.
Aha, paczka ziela.
Ciągle to samo.
Bryłka złota. Smoła.
Trudno mi w to uwierzyć. W końcu to była jego decyzja.
Piła. A nie, to będzie potrzebne do misji.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Młotki.
Ciągle to samo.
Nadzorki mogę zostawić.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
I to chyba wszystko mam na sel. To się może przydać, bo to chyba do Watrasa zaniesiemy.
Ciągle to samo.
Mm.
Doszło do mnie to i owo.
Nie wiem, to chyba wszystko, co możemy sprzedać. Nie no, wiecie co, kupię ten miecz.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Jakoś mi się podoba, to kupuję.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Forsy jeszcze zdobędziemy sporo, więc ile mam w ogóle się?
On myśli, że to takie łatwe.
trzydzieści sześć. Może, może im jeszcze brakuje tego miecza sporo, lecz lepiej miecz, mie, mieć, mieczyk.
Jego czyny były sprawiedliwe. Nie mów, że to nieprawda.
No potem no ten, ten, ten. To się sprzeda i tak będę sprzedawał po kolei.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Dobra, y, może save'nę.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Aha, no tak, miałem iść teraz do... Aha, pójdziemy teraz do rybaka, a potem popłyniemy do Skipa, pirata.
Doszło do mnie to i
Ale pewnie wiecie.
W końcu to była jego.
Skip jest tam, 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 tam. Z, widzicie tą taką cień tej góry, to za tą górą jest taka mała wysepka. Możemy się tu porozglądać, pozbierać. Ona nas zaatakuje, więc... Chleb, chleb, ryba.
Czekajcie. Okej, dobra. Właśnie mamy jakieś... Może to mięso już mamy. Mamy. Dobra, mamy trzy się można. Jak się da. Da się? Da się. No, dobra, już nie mamy. No i będę nam dodać trochę więcej tego H P. Dobra, jeszcze zanim z nim porozmawiam, pozbieram te ryby. Ryby mogą, przyznam, że mogą się nam bardzo no, przydać im tak, żeby zjeść. O, rdest pełny, przyda się na mikstuki. Zawsze mówiłem w tą ścianę, a to teraz tak stoi.
Jesteś rybakiem?
Jak na to wpadłeś?
Dobra.
Może po prostu zostawisz mnie w spokoju, co? Nie mam nic do ciebie, ale ostatnio miałem sporo nieprzyjemnych starć ze strażą, więc rozumiesz.
Mm.
Kłopoty ze strażą?
W ostatnim tygodniu zabrali mi cały połów. Powiedzieli, że to dla wspólnego dobra.
No, jasne.
Wiem, że jesteśmy zdani na własne siły od czasu, gdy farmerzy przestali handlować. Niektórzy jedzą porządny posiłek raz na tydzień. Nic dziwnego, że straż zabrała mi wszystkie ryby.
No.
Ale jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce sam zacznę głodować.
Whatever. Ja cię nakarmię, nie bój się. Przyznam, że to jest chyba najbardziej chamski tekst. Daj mi swoje ryby, nie no, serio chamsko.
Może będę mógł ci jakoś pomóc.
Ja żeby dostać expa chcę mu pomóc.
Bo ja wiem, musiałbyś znać kogoś w straży, kto ma dojście do paladynów.
E, no znam.
Sami paladyni raczej nie kupią ode mnie ryb.
Znam. Kupią.
Zobaczę, co da się zrobić.
Mm. O, może to?
I jak tam ryby? Biorą?
E, bywało lepiej. Jest jak jest. Za mało by żyć, za dużo by umrzeć.
Um, może o Williamie pogadamy?
William też zaginął?
Zgadza się. Był zwykłym rybakiem, choć nie da się ukryć, że czasami zdrowo mu odbijało.
No.
Nie powinien był się bratać z tymi obwiesiami.
Zgadzam się.
Kiedy widziałeś go po raz ostatni?
Nie dalej jak kilka dni temu.
Może po prostu wypłynął na połów.
Niemożliwe. Jego łódź jest wciąż zacumowana na przystani.
A co takiego robił?
Chodź.
William chyba kręcił jakieś lewe interesy z tymi rzezimieszkami.
Mam tak za nami chodzi łódź, okej, fajna.
Sądzę, że sprzedawał im jakieś nielegalne towary.
Masz na myśli marihuanę?
A może jajko? Jajko!
Jestem pewien, że prędzej czy później wróci do domu.
Albo domestos.
Nie sądzę. Zbyt długo już go nie ma.
A gdzie są moje ciastka?
Boję się, że któregoś dnia morze wyrzuci na brzeg jego ciało.
Uuu. Nie sądzę, bo jest wielkie... Kurwa. Miałem nie mówić. E, nie wiem, sorry, że mi tak odwala dzisiaj, ale po prostu kurwa.
Co masz na myśli?
Nie wiem, kim są, ani czego szukają w Khorinis.
Dobra, ogar, ogar.
Wiem tylko, gdzie się spotykali z Williamem. Widziałem go tam tylko raz i to przypadkiem podczas łowienia ryb.
Serio? Nie no, kurwa, miał być ogar.
Gdzie się spotykali?
Po przeciwnej stronie przystani na północy leży mała zatoka.
No właśnie o niej mówiłem, że tam jest kit.
Można się tam dostać wpław lub łódką.
Pirat. A łódką i tak się nie da.
W zatoce znajduje się plaża, na której widziałem tych przemytników.
Chyba usłyszałem już wystarczająco wiele.
Nie przejmuj się tym, wątpię, byś go znalazł.
Spokojnie, bój się o siebie.
Możesz mi coś powiedzieć o zaginionych ludziach?
Mój kumpel William zadawał się ostatnio z podejrzanymi typkami. I do czego to doprowadziło? Pewnego dnia nie...
W sumie źle poprowadziłem dialog, bo to powinienem najpierw to, a potem tamto. Dobra, jeszcze save. O, widzę, że już gramy chyba ponad trzy godziny. Już razem tak. Czekajcie, zobaczę. O. Nie wiem, dwie godziny pięćdziesiąt cztery minuty. Nieźle. Czyli ja już chyba nagrywam piętnaście minut. Dobra, jeszcze nagrywam, bo to przecież obiec... mówiłem, że odcinki będą raz dłuższe, dwadzieścia minut. Znaczy, żeby wam wynagrodzić, że w niedzielę nie wstawiałem. Aha, i sorry, że mnie tak zamula czasami.
Ścieżka wstępu jest długa i tak dalej być nie może.
Yy, ja nie uważam, nie uważam za bardzo, że mnie trochę zamula, lecz użytkownik YouTube'a, Gomez Gothic, mój kolega, uważa, że w niektórych odcinkach mnie zamula.
To była jego decyzja. I tak nikt nie słucha. Nie mam czasu na takie rzeczy.
Przyznam, że w
Tak dalej
Chwała Innosowi!
niektórych zamula mnie, ale to nie we wszystkich.
to się nigdy nie zmieni.
Jajko?
Tak dalej być nie może.
Rybak Farim ma problemy ze strażą miejską. Cały czas go okradają.
Czemu powinienem się tym przejmować?
Nikt nie słucha.
Cieszysz się szacunkiem paladynów.
Nie można na to liczyć.
Farim potrzebuje twojej ochrony. Z chęcią odda ci w zamian część tego, co wyłowi.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Już wiem, o co ci chodzi.
Sam tak mówię.
Ryby. Jakbym nie miał dość innych problemów.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Powiedz swojemu koleżce, żeby się ze mną spotkał. Chcę dokładnie wiedzieć, o co chodzi z tą strażą miejską.
Może.
Zajmę się tym.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Let's go.
Tylko Innos wie, co jest.
O, jaki epicki zachód słońca.
Tak dalej być nie może.
Czekajcie. Ustawienie dźwięku. Ustawienie gry. To, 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 to. To jest to oznaczenie celowe. What the fuck?
Oba? Typ, typ. Mm, dobra. Tak jak to było dawno. Nie wiem, czy to jest, to okej. To pan jest jeden? Nie. Grafiki, tekstury może. Mm. No dobra. Modele na fulla. Zasięg widzenia H. Aha, więc wiem dlaczego mam przenikanie obiektu. sto osiemdziesiąt niebo. Tak. O, i teraz tu mam epicki zasięg. O. Aha. Lol, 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 lol. I teraz to sobie mam zasięg dobry.
Wiem już, jak rozwiązać twoje problemy.
I sto pięćdziesiąt expa zarobili.
Zamieniam się w słuch.
Jestem tu od niedawna i mało mogę. Ale znam kogoś, kto mógłby ci pomóc. Martin, kwatermistrz paladynów, powiedział, że chętnie wysłucha twojej skargi.
Myślisz, że powie strażnikom, by zostawili mnie w spokoju?
Tak powiedział.
Dobrze, wielkie dzięki. Niestety nie mogę ci się odwdzięczyć, chociaż... Ten dziwny, błękitny kamień znalazłem kiedyś na wyspie w pobliżu Khorinis. Nie sądzę, by był wiele wart, ale ktoś taki jak ty na pewno znajdzie dla niego zastosowanie.
Mm, czekajcie jeszcze. Mm, zadania, zadania, zadania. Yy, i skończę. Aha, dobra, więc już wiemy o Dexterze. Dobra, i let's go, come on. B. Ale ta woda brzydko wygląda. Na tym teksturpa. Dobra, save. Let's go. Nice. Gul, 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 gul. Żal. Czemu on po tym nie chodzi? I frajer. Aha, dobra, chodź. A co tam jest? Aha, bo tam jest taka mała wysepka. Tam na razie nie idę, mi się nie chce. Nie ma nawet po co. Chociaż wiem, że tam są jakieś rzeczy, ale... Fajnie księżyc wygląda. Nie wiem, czy to na tym teksturpaku, czy... Czy on tam był zawsze.
W sumie jak się tak patrzy, to byśmy mogli jakoś, gdyby się dało, to przez góry jakoś tam wejść do tej wieży. To jest trzech bandytów bardzo mocnych. No naszymi możliwościami, by, możliwościami by nam skopał dupę. Tutaj mamy skipa. Ty mnie nie widzisz, jakby co. Najpierw pójdę tam, bo albo mi się wydawało. Jak dobrze pamiętam, to tam jest rdest polny, który nam się przyda do, do ważenia mikstureka. Miksturek. Jest. Rdest polny. Wolny, wolny. Dobra. Mnie nie widzisz, nie słyszysz. Spokojnie można go okradać. O. Więcej. Danke. U, weź. O. Ryba, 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 ryba. Szkoda, że się nie można zapalić, ale było.
No, nareszcie jesteś! Czekam już od paru godzin.
To
Chwileczkę. Nie jesteś kupcem z miasta, prawda?
a wygląda mi to na takiego.
Gdzie jest Baltram?
Baltram? Czekasz na tego kupca?
I mamy kolejne zadanie.
Myślisz, że jesteś cholernie sprytny, co?
No.
Przecież mówiłem, nie?
No.
Wygląda na to, że ten przeklęty handlarzyna zapomniał o mnie. Ech, jak ja bym chciał, żeby jeszcze raz wpadł mi w łapy!
Co byś mu zrobił?
Kim jesteś?
Nie mam pojęcia, czemu miałoby cię to obchodzić, ale jeśli musisz wiedzieć, to na imię mam Skip.
Ojej, w... A bierz w ogniu się stoi tak. I przygrzewam mu dupę. O Jezu.
Mówi ci to coś?
Kto?
Nie mów, że nie słyszałeś o Skipie. Skąd ty się w ogóle wziąłeś? Jestem najbardziej poszukiwanym w Khorinis przestępcą.
E, aha, fajnie.
Ja i moi chłopcy od lat grasujemy na tych wodach.
Gdzie są twoi chłopcy?
Musiałeś o tym słyszeć.
E, no to dobra, dobra.
A powinienem cię znać?
Uważaj, co mówisz, chłopcze, bo znasz Skipa tylko z dobrej strony. Módl się, żebyś nie poznał go z tej złej.
Proszę, pokaż mi tą złą, złą stronę.
Skąd pochodzisz?
Chcesz wiedzieć, gdzie mieści się nasza kryjówka?
Legendarze!
Nie jest to rzecz, o której chciałbym mówić jakiemuś typkowi ze straży.
Bo ty frajerze.
Nie mam zamiaru ci o tym mówić. Po co masz się kręcić wśród nas? Wyspa Khorinis jest duża, ale jeśli nie masz kogi lub okrętu wojennego, to i tak się nie dostaniesz do naszej kryjówki.
Koki?
Musiałbyś też znać drogę przez klify. Nikomu, kto nie zna tajnego przesmyku, nie udało się jeszcze tamtędy przepłynąć. Tylko dwóch ludzi zna tę drogę, a ty nie jesteś jednym z nich.
Skąd wiesz?
Ostatnio zniknęło wielu mieszkańców miasta i coś mi się wydaje, że maczałeś w tym palce.
No bo ja nie jestem w tym ognisku.
Co? A niech to szlag! Ale widzisz, to nie jest takie proste. Wyglądam na handlarza żywym towarem? Nie, wożę tylko towary i nie interesuje mnie, co to za ładunek i skąd pochodzi. Woziliśmy już wiele towarów dla tych świń. Na początku to były zwykłe rzeczy. No, czasami trochę się szmuglowało. Dopiero później dowiedzieliśmy się, że porywają tych ludzi. Nie mam zielonego pojęcia, co z nimi robią. My ich tylko przewozimy.
Co to za oni?
Bandyci! A kto inny? Szumowiny, które kryją się na całej wyspie. I działają nie tylko w pobliżu Khorinis.
Mm.
Dokąd zawozicie tych ludzi?
Już mówiłem, że nie wyjawię ci położenia naszej tajnej przystani.
No czemu? Nie masz chamski frajerze. Ci przypierdolę, przypierdolę.
Bandyci mówią mi niewiele. Mów konkretnie. Imiona, miejsca, kontakty.
Imiona? Chcesz wiedzieć, jak się nazywa ich herszt?
Dexter, hello.
A szlag by to trafił, pamiętałem przecież. No jak ten pies się nazywał?
A nie kot?
Ech, nie mogę sobie przypomnieć.
Okej.
Chociaż jego imię było krótkie i łatwe do zapamiętania. Ale mogę ci powiedzieć, gdzie go spotkać. Masz przy sobie porządną mapę?
Nie.
W takim razie chyba muszę ci opisać to miejsce.
Ja wiem, gdzie to jest, więc to nie potrzebuję tego.
Na wschodzie znajdziesz farmę. Jej właściciel ma na imię Onar, o ile dobrze pamiętam.
Dobrze, dobrze.
Farma otoczona jest przez duże połacie pól, a na południe od niej na wysokiej skale wznosi się twierdza. W niej znajdziesz tego człowieka.
I w niej jest zajebisty łuku.
O, przypomniałem sobie właśnie jedno imię.
dwa tysiące.
Dexter. Tak, jeden z nich na pewno nazywa się Dexter.
Dyk. Kotka jedynki mamy. Dobra. Jeszcze go ograbimy. Nie masz nic przeciwko to? No jasne, że nie masz. Czemu by chciał być? Młotuś. Czyli mamy jakieś kolejne rzeczy do sprzedania? No i jest to daleko. Kurwa, no to podejdź.
Ja pierdolę, jak ten ser wygląda. Normalnie jak z jakiego, jakiegoś anime. Beziołek, co ty kurwa odpierdalasz. No sorry, że tak klnę, ale mówiłem, że już mi dzisiaj odwala. Kolabuś. No dobra, no to to pewnie już będzie na tyle w tym odcinku. Dobra, save'niemy. To tak. Mm. Aha, mam jeszcze to dla was taką wiadomość. Jak pewnie yy, od co jakiś czas wam mówię, że będzie, będę miał taką poboczną serię Wiedźmina dwa. Ale dzisiaj to ostatecznie zmieniam. Nie będzie Wiedźmina dwa, niestety. Ponieważ po prostu za duże lagi mam. Jak bym nakręcił, lecz po prostu nie dam rady. Więc to nie dlatego, że nie chcę, bo chcę. Tylko no przymus nie będę tego kręcił. Nie ma sensu. Lecz mam dla was taką dobrą wiadomość. Będę kręcił. Moja seria poboczna to będzie um, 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 Oblivion, The Elder Scrolls cztery Oblivion lub Skyrim. Na Skyrim jest takie trzydzieści procent szans, a na Oblivion osiemdziesiąt procent. Moja postać to jak już będę kręcił wam, dobra, powiem wam, jakby co moja postać to będzie leśny elf, łucznik, oczywiście. Będzie normalnie jak Legolas z Władców Pierścieni, bo właśnie w sumie takiego chcę. Bo ostatnio też ciągle od Władców Pierścieni w ogóle mnie tak interesują. Być może będzie jeszcze jakaś seria Władcy Pierścieni, Powrót Króla, albo Wyprawa Aragorna, bo widziałam, że nie ma na YouTubie tej, tej gry, więc może, może nakręcimy. No i wiecie, no i to chyba na tyle w tym odcinku. Dobra, jeszcze sobie save'nę raz dla pewności i no jeśli z wami będę żegnał, no to oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, łapki w dół, wsadźcie sobie do dupy. Nie no, sorry, kurwa, mów, już mówię, że wam, że mnie wala. No i cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku Gothica. Nara!